Hejka wszystkim.
Hejka wszystkim, kochani, dzisiaj robimy takiego vloga próbnego.
Tak.
I dzisiaj co będziemy robić? Po prostu gadać.
Będziemy gadać taki próbny vlog na początek.
I Tak. <laughs> Teraz patrzcie, jak ładnie.
Tak.
No i my tutaj właśnie idziemy i nagrywamy taki content dla was. Także musicie nas wspierać, bo robimy jakby konto na YouTubie i no.
Tak, wspierać w tym. Tak. Będziemy tutaj dawać różne vlogi i tak dalej z życia codziennego naszego.
A teraz opowiemy o sobie trochę, bo nie znamy się z wami.
Tak.
I jakby to jest Wika.
Jestem Wika, mam 15 lat. No co?
No a teraz ja. Mam na imię Polina. Mam 15 lat, ale w tym roku będę miała 16. I no, i teraz na przykład robimy takiego vloga, bo nudzi nam się właśnie.
Tak. Czekamy na koleżankę.
I czekamy na koleżankę, no. I teraz pokażemy, jak tu ładnie jest po prostu. Jesteśmy teraz koło dworca i dlatego nagrywamy jakieś filmiki.
Tak.
No, dlatego co jeszcze można powiedzieć?
Nie wiem, wspierajcie nas, obserwujcie, piszcie coś.
No.
Możecie dawać też pomysły, na co można zrobić.
A także mamy TikToka.
Konto, tak, mamy konto na TikToku, każda z nas ma, można nas zaobserwować, podamy w bio nazwy, albo tam pod filmikiem gdzieś.
Tak. No. A także mamy Instagrama, konto na Instagramie. Możecie nas zaobserwować. Podamy to w bio na YouTubie i możecie nas zaobserwować. Będzie ciekawe. Będziemy robić jakieś trendy na TikToku, nagrywać albo na przykład na IG wstawiać jakieś zdjęcie. No właśnie. Teraz zaczynamy robić YouTube'a.
Tak.
Musimy wszystko kupić, a na razie będziemy nagrywać na telefon. I takie jakby...
Na razie zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie, jak to się rozwinie, ile będziemy mieli osób i w ogóle, a jak to będzie dobrze szło w dobrą stronę, to wtedy kupimy lepszy sprzęt, jakiś tam kamerę i tak dalej, żeby wszystko było tak perfekcyjnie, ładnie.
Tak. No i także czekajcie na YouTubie taki filmik. Właśnie będziemy nagrywać z Sheina haul zakupowy.
Haul zakupowy.
No, zamówimy na Sheinie coś i będziemy otwierać unboxing.
Albo jak będziemy w sklepie, to będziemy przymierzać jakieś stylówki, wam pokazywać, co kupiliśmy, czy coś takiego, żebyście widzieli. I no. No i to chyba tyle, jak na ten filmik.
Dobra, wszystkim na razie.
Także tak, buziaki.
Kochamy buziaczki.
Pa, pa.
Pa, pa.